Częstochowskiej i Chrystusa Miłosiernego. Także tutaj będzie wszystko w mozaikach raz kiedyś zrobione, tak jest w planach.
W mozaikach.
Najbliższe plany to właśnie spłaciliśmy <laughs> w tym tygodniu, jestem bardzo szczęśliwy, bo po 2 latach spłaciliśmy kostkę, która jest położona wokół kościoła i dojście do kościoła.
Ale pięknie.
Także 2 lata musieliśmy na to pracować. Teraz zbieramy na drzwi do kościoła, już są projekty z płaskorzeźbami, z datami powstania parafii, z przybycia właśnie tutaj zakonu zmartwychwstańców. Także na Wielkanoc już powinny być te drzwi zrobione. To nawet jeszcze parafianie nie wiedzą, bo jeszcze nie mówiłem tego. Także jesteście pierwsi.
Ale to dzięki takiemu gospodarzowi.
<laughs>
Coś wiem.
A jakie jest główne, nie wiem, przesłanie takie waszego zakonu?
Coś wiecie. Główne przesłanie naszego zakonu to jest hasło jakby prawdą i miłością.
Hasło, tak.
Natomiast zakon, kiedy powstawał, to chciał stworzyć parafię na wzór pierwszych chrześcijan. Czyli parafia wspólnotą wspólnot, żeby każdy w parafii mógł odnaleźć swoje miejsce, żeby nie był tylko takim niedzielnym parafianinem, który przychodzi i powiedzmy swoje odsiedzi i tak dalej, odklep, żeby oni w tej parafii mogli się odnaleźć.
No właśnie.
To w 1962 roku powtórzył Sobór Watykański II. Czyli też powiedzmy jakbyśmy przyłożyli rękę do koncepcji, które powstawały podczas Soboru Watykańskiego II. Parafia jako wspólnota wspólnot, żeby nie było ludzi anonimowych w parafii. To jest ideał, no ale wiadomo, zawsze, dlatego u nas wspólnot jest, w tej parafii jest chyba 12 wspólnot różnego, widzieliście, z holem, no, teraz się uczą grać na gitarze, wikary ich uczy.
Chór też jest? Chór też jest? Chór czy jest?
Nie, nie, ale z tych dziewczynek za chwilę będzie.
Będzie.
To jest 10-15 lat i one na pewno nie uciekną z kościoła, tylko będą tworzyły chór. Wszystko?
Dziękujemy.
Dokąd dzisiaj idziecie, powiedzcie?
Do Gołonoga.
Do Gołonoga.
Do Gołonoga. Tam się proboszcz chyba zmienił, tak?
Do świętego Franciszka.
Chyba tak. A idziemy z Maczek.
Smaczek, bo my tak etapami.
Etapami, spokojnie.
Bo są osoby, które to robią, powiedzmy, jednym marszem, tak jak wtedy, co przeprowadziłem tego Francuza, a my tak od tamtego roku tak etapami sobie od Krakowa do Piekar, do Sączowa. Tam w Sączowie też jakby na nowo zostały odkryte relikwie świętego Jakuba.
Myślałem, że do tego, aż do Hiszpanii.
No przydałoby się, to może wszystko przed nami, wszystko przed nami.
No tak, dalej też.
Są takie osoby.
Tam się teraz kolega Słowak nasz w tym roku zrobił 2 tygodnie. No też etapami sobie on to dzieli.
Tak.
Gdzieś tam wystartował z Francji. Przez 2 tygodnie mówi, że już jest blisko.
Mamy przez ten odcinek naszej diecezji trochę dalej, bo od Krakowa. To ja akurat jestem autorem tego szlaku.
Na Religii TV też był cykl taki właśnie szlakiem świętego Jakuba, ale pani szła po Hiszpanii.
Tak.
Po Hiszpanii.
Tak, i kolejne etapy odwiedzała kościoły, domy te pielgrzymów, opowiadała o ludziach, o W ogóle jak jest na takiej pielgrzymce i potem doszła już do samego Sącza.
Jest też film fabularny, można go obejrzeć. Ludzie, którzy z różnych powodów wyruszają na ten szlak, bo tam gdzieś syn zmarł, bo coś tam, bo coś tam.
Spotykają się.
Nawet nie wiedzą, dlaczego idą, po prostu idą i potem jest jakiś taki cud nawrócenia, że gdzieś jak dochodzą do świętego Jakuba, to widzą, że to miało sens.
Tak.
Warto jest to obejrzeć. I jakiś coraz więcej.
Coraz więcej jakby jest to tak. A u nas w diecezji właśnie w tym Sączowie taki jakby główny ośrodek tego budujemy, bo są tam relikwie od XVIII wieku.
Święty Jakubie, patronie nasz, święty Jakubie.
Też mało kto wiedział, to było zapomniane. I w tej chwili jest to reaktywowane. Ksiądz tam robi raz w miesiącu takie specjalne nabożeństwo
28.
28.
28.
Super.
I no tam tak tworzymy przy tym Sączowie przede wszystkim ten główny punkt naszej diecezji związany z kultem świętego Jakuba.
Czyli widać, że wszystko opiera się jednak na tradycji, na konserwatyzmie, <laughs> prawda?
Tam.
Nie na tych współczesnych nowinkach, tylko zawsze jak zaczyna się wszystko rozmywać, to wracamy do korzeni, tak? Do fundamentu.
Tak jest. Także Bóg zapłać.
Szczęść Boże wszystkim.
Dziękujemy. Jeszcze tutaj parę osób mamy paszporty rzemieślnicze.
Idziemy do kancelarii.
To ma.